Dzień dobry, moi drodzy, witajcie, dzień dobry, witam was wszystkich w takim pogadankowym materiale. Chciałem już go dawno zrobić. Chcę dzisiaj z wami porozmawiać lub porozmawiać właściwie do was, chociaż z wami też jest dobrym określeniem, ponieważ będę liczył na wasz feedback, będę liczył na wasze komentarze. Słuchajcie, sporo się ostatnio na moim kanale wydarzyło, sporo się ostatnio dzieje, jest was coraz więcej, więc myślę, że kilka takich słów wprowadzających, słów wyjaśnienia i wreszcie podziękowania a wam się należy. W tle oczywiście mój ulubiony soundtrack z Icewind Dale, więc Dale z Icewind Dale <laughs> brzmi spoko, co? Pogadamy sobie troszeczkę. Zacznę od rzeczy takiej najistotniejszej ostatnio. Moi drodzy, w ubiegłym roku dałem sobie za cel, żeby do końca roku wbić 1000 subskrypcji. Natomiast w połowie grudnia udało mi się osiągnąć ten cel, co było niesamowite. Udało mi się go osiągnąć już w połowie grudnia, czyli te 15 dni przed końcem tego deadline'u. Część z was zwierzyła, część z was jako racjonaliści mówiła nie. Ja sam, powiem wam, chciałem. To był dla mnie challenge, ale czy to przyszło łatwo? No nie wiem. Czy się spodziewałem? Raczej nie. Raczej nie. Tendencja listopadowo-grudniowa już była ogromnym wzrostem na kanale, jednak nie spodziewałem się, że ten 1000 rzeczywiście wleci. Starałem się zrobić wszystko, żeby tak było. Starałem się zrobić wszystko, żeby rzeczywiście ten 1000 był jednak... No, bywało z tym różnie. Miałem chwilę, kiedy tam nagle są 3 dni i ja nie mam ani jednego suba, a nawet kilka odpadło, to już było takie, o kurczę, jest źle, jest źle. No ale cóż, moi drodzy, połowa grudnia, 1000 subskrypcji. I co? Mamy dokładnie teraz, kiedy to nagrywam, 27 stycznia. Jest 27 stycznia i mam, uwaga, 1201 subskrypcji. To, co się ostatnio dzieje, ten wzrost jest niewyobrażalny. To samo jeżeli chodzi o ludzi na live'ach. Na live'ach jest tak 25 osób średnio ostatnio. Średnio 25 osób na live'ach. Ogromna ilość. Jeszcze niedawno było to średnio 15, w porywach do 20, a tutaj mamy 25, w porywach do 30. No, praktycznie podwoiliśmy liczbę widzów na live'ach i w tym miejscu również wszystkich tych, którzy oglądają, a nie byli jeszcze na live'ach, a wiem, że są takie osoby, zapraszam, serdecznie was zapraszam. Streamuję prawie codziennie. Staram się streamować tak do 4 razy w tygodniu o 20. Jest to zawsze godzina 20, chyba że jest to weekend, wtedy streamuję też w godzinach 14, zazwyczaj koło 14, bo nie każdy wieczorem ma czas, więc wtedy zazwyczaj gram jakieś luźniejsze gierki. Wszystko to, cały harmonogram zazwyczaj wrzucam na Discorda czy na Facebooka i tam was, moi drodzy, zapraszam. Linki wyskoczą wam gdzieś tutaj, ale zawsze pod każdym filmem znajdziecie również link w opisie. Więc tak, moi drodzy, 1201 subskrypcji w chwili nagrywania tego kanału. Z czym to się wiąże? No wiąże to się to z zintensyfikowaniem czasu spędzanego nad moim kanałem. Od jakiegoś czasu staram się wrzucać jedno wideo dziennie, a oprócz tego jest stream. Czasami jest tego więcej, czasami mam delikatny poślizg, jednak staram się, żeby nie trwało to zbyt długo, nie było to zbyt często. No i kurczę, no już w pewien sposób taki obowiązek. Źle się czuję z tym, jeżeli nie wrzucę wam jakiegoś filmu. Wiem, jak wiele osób czeka, jak wiele osób komentuje, za co wam tutaj w tym momencie jeszcze raz dziękuję. No ale dobrze, wróćmy do tego 1000 subskrypcji. Jak pewnie zauważyliście, na moim kanale pojawiły się reklamy. Tak, z 1000 subskrypcji pojawiły się na moim kanale reklamy. Wielu was pytałem, nawet z tego co wiem, są nieinwazyjne. Staram się wrzucać tak 1 do 2 reklam na film taki 40-minutowy do godzinnych, bo u mnie teraz materiały tak od 40 minut do godziny mają, więc myślę, że nie jest to zbyt inwazyjne. Ponadto nie wszystkim z was się one wyświetlą, wyświetlają się one randomowo, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Dla mnie to będzie zawsze jakiś tam dodatek w pozycjonowaniu kanału. No, tutaj nie liczę nawet na pieniążki z tego, jakie są, zawsze tam jakiś grosz jest, ale tutaj chodzi o pozycjonowanie kanału. Film, który ma w sobie wideo, jest wyżej w rankingu. Tak bardzo upraszczając, bardzo upraszczając. Z czego się bardzo cieszę. Dostałem partnerstwo YouTube'a. Co z tego wyniknęło? I to również dzięki wam, moi drodzy, od jakiegoś czasu mam też opcję wspierania. Mam też opcję wspierania. Tak pokrótce, żeby wam to opowiedzieć. Jest to taki specjalny sposób objęcia patronatem mojego kanału. Są różne zewnętrzne strony, mamy na przykład Patronite'a, jednak YouTube, Twitch ma swoje subskrypcje, YouTube ma opcję wspierania. I jak wchodzicie na mój kanał, to tam jest taki przycisk. Oho, tutaj delikatnie przechodzimy, druga część soundtracku wleciała. Jest ten opcja wspierania. No i tutaj jest dla mnie przemiła informacja, moi drodzy, bo to wy pytaliście. Pamiętam, jak wbiłem 1000 subskrypcji, na zweryfikowanie czekałem jakiś tydzień, po tygodniu dostałem partnerstwo od YouTube'a i na opcję wspierania czekałem znowu z jakiś tydzień, tak mi się wydaje. Pamiętam wasze, kiedy będzie opcja wspierania, kiedy będzie opcja wspierania, kiedy będę mógł wam ci dać wspierającego. Więc moi drodzy, od jakiegoś czasu istnieje ta opcja. Mówię to, ponieważ wiele osób się o nią pyta dalej, co to jest. I pokrótce chciałbym wam tutaj właśnie kilka minut o tym opowiedzieć. Moi drodzy, jak już wspomniałem, opcja wspierania jest to forma objęcia, taka forma Patronite'a nad moim kanałem, forma takiego patronatu nad moim kanałem. Osoba, która chce mnie wesprzeć, może to zrobić na przykład poprzez donate'a, czy to w formie offline, kiedy nie mam streama, lub na streamie, wtedy wiadomość, wiadomo, wyświetli się ten alert, wiadomość, większość z was wie, czym są donacje na YouTubie, jednak oprócz tego jest ta forma wspierania, dzięki czemu każdy abonamentowo może mnie wspierać, dzięki czemu każdy dostaje z tego również takie benefity, które oczywiście tutaj mówię, że benefity są bardziej takie sentymentalne, bardziej są takimi dodatkami, czymś ode mnie dla was, bo tak naprawdę no to wy mi tutaj dużo dajecie, prawda? A Więc moi drodzy, mam tą opcję wspierania. Chciałbym krótce powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. Opcja wspierania dzieli się na 4 progi u mnie. Pierwszy to jest Dark Knight, to jest 7,99 zł za Dark Knight. Druga opcja wspierania to jest Arcylisz, to jest za 14,99. Trzecia opcja wspierania to jest Wampir za 40 zł oraz Wampir Wyższy za 100 zł. Moi drodzy, to też jest zabawna historia, ponieważ kiedy ustalałem progi, bo tam progi można samemu ustalić, to kierowałem się takim czymś. No, subskrypcja na Twitchu kosztuje tam koło 20 zł, mówię, no to dam 8 zł. Dałem 8 zł, myślę, spoko, jest to nieco mniej. Drugie dałem te 15 zł, mówię, no to to najwyższe dam 40, będzie więcej niż Twitch, ale wciąż takie elitarne, nie? I wtedy jeden z moich znajomych powiedział, ej, ale czemu nie dasz więcej? Może ktoś będzie chciał ci dać więcej. No i jak sobie myślałem, czemu by nie? No i dałem. Wiąże się to również z takim specjalnym benefitem, takim ode mnie, ale to wszystko możecie sobie przeczytać w innym miejscu. Nie chcę się za dużo tym rozwodzić. Chcę wam tylko opowiedzieć, bo to jest świetna historia, moi drodzy. Dałem coś i specjalnie rozdzieliłem te progi. Próg wampir, a wampir wyższy nie różni się praktycznie niczym, oprócz takiego specjalnego podziękowania w troszeczkę innej formie ode mnie, a jednak chwilę po tym, jak mój patron wystartował, kilka osób zgodziło się na ten najwyższy próg. W tym momencie, kiedy nagrywam ten materiał, jest już 3 wampirów wyższych, ale ja tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować, chciałbym wziąć te kilka minut na podziękowanie wam wszystkim. Moi drodzy, i tutaj polecę po kolei, otworzę sobie listę i przeczytam tutaj od początku listy, czyli od pierwszej osoby, która okazała wsparcie, do ostatniej, więc żebyście wiedzieli, że kolejność jest taka, tu nie ma żadnej mojej sympatii, tutaj nie jest to według pieniędzy czy czegoś. Ja wam wszystkim dziękuję. Więc moi drodzy, sponsorzy na dzień dzisiejszy, myślę, że tak to można nazwać. Jest to Supreme, dziękuję ci bardzo. Jest Tali, dziękuję ci bardzo. Bezior, dziękuję. Elficzku, dziękuję ci bardzo. Ariost, dzięki ci wielkie. Smoku, w ten sposób przeczytam twój nick, nie przeczytam go całego. <laughs> Dzięki ci wielkie. Mission, dziękuję. Ritusek, dziękuję. LL, dzięki ci bardzo. Marcin Szamasz, dziękuję. Ametyst, dziękuję bardzo. Rymek, dzięki ci bardzo. Feniks, dziękuję. Rozat, dziękuję bardzo. Nercik, dziękuję. Paralam, dziękuję. Mentos Gaming Pro, dziękuję bardzo. Tomka, dziękuję. Marcin Wiktor, dziękuję bardzo. Moi drodzy, to byli wspierający i chciałem ich w tym filmie wyróżnić. Może to wygląda cringe'owo, ale no to jest ogromne wsparcie dla mnie i takie Coś motywującego, prawda? Wiadomo, dla mnie donaty czy tego typu wsparcie było zawsze dodatkiem. Ja to robię hobbystycznie wciąż i cieszę się, że o tym wiecie, że cieszę się, że to widzicie i cieszę się, że mówicie mi o tym, prawda? No bo to jest bardzo budujące. No i jeszcze tutaj świadomość, że ktoś chce sam z siebie, ja tego nie wymagam, sam z siebie chce dać coś od siebie, jakąś taką cegiełkę na rozwój naszego kanału, to jest coś niesamowitego. Więc bardzo wam za to dziękuję. Historię z donatami już tutaj opowiadałem, bo o donaty też wy poprosiliście o możliwość dania mi donate'ów. Na początku streamowałem bez tego, więc no, to jest coś niesamowitego. Ale w tym miejscu chciałbym podziękować wam wszystkim, moi drodzy, ponieważ to, jaką drogę przebyliśmy na tym kanale, to w jaki sposób od kilku miesięcy ten kanał się rozwija, jak szybko się rozwija, to jest coś niesamowitego i za wszelką aktywność, za to, że wchodzicie do mnie na streamy, za to, że oglądacie moje filmy, za to, że zostawiacie coś po sobie w formie łapki czy w formie komentarza. Bardzo, ale to bardzo wam dziękuję, moi drodzy, bo to jest ważne, to jest naprawdę ważne. Ja wiem, że niektórzy mówią, a łapka, co tam łapka, mało daje, to już się nie liczy. Kiedyś łapki się liczyły, teraz się nie liczyły. Moi drodzy, zawsze się liczą, ponieważ to mi dużo daje, mi osobiście dużo daje, ponieważ jeżeli ja widzę te łapki, to jest coś takiego, film można obejrzeć bardzo łatwo, a łapkę dać już tak łatwo nie jest. I tutaj może się wydawać wam to śmieszne, ale ilu z was daje łapkę pod filmem, który obejrzy? No mało, to rzeczywiście już trzeba kliknąć, trzeba wjechać to myszką i kliknąć, ale moi drodzy, to jest, jednak nie dajemy tego tak łatwo, więc w pewnym sensie to jest dobre, prawda? Więc jeżeli wam się te filmy podobają i dajecie łapkę, to ja to widzę, prawda? I rzeczywiście te łapki się pojawiają i to dziękuję wam za to. Chciałbym wam jeszcze podziękować za niezwykłą aktywność. Ja powinienem za to dziękować. No nie, bardziej chciałbym powiedzieć, że mam Discorda i grupę na Facebooku, jak i również profil na Facebooku i ostatnimi czasy to strasznie to wszystko się rozrosło do tego stopnia, że to nie jest mój Discord, to nie jest moja grupa, to jest już wasza grupa, także w tym miejscu chciałbym was wszystkich zaprosić do krypty Daila, do krypty Daila na Discordzie i na Facebooku. Możecie tam z nami się spotkać, ze mną się spotkać, porozmawiać z innymi widzami, porozmawiać, powymieniać doświadczeniami, pograć wspólnie. Mamy mnóstwo ostatnio osób, które grają w różnego rodzaju gry razem. Zbliża się premiera Wolcena, jest miejsce <laughs> dla wolcenistów, jest no w ogóle bardzo często gramy, nawet w Cards Against Humanity sobie siedząc po prostu na Discordzie, więc wszystkich was tam zapraszam.
Ostatnio krąży jeszcze jeden konkurs związany z memami. Każdy z Was przygotowuje memy, ja je oceniam i daję nagrody. Niedługo pojawi się film z pierwszą wyceną memów na kanale. Zobaczymy, jak się przyjmie. Pierwsze memy naprawdę solidne, poprzeczka wysoko, więc niedługo możecie się spodziewać tutaj na YouTubie filmu, kiedy ja ocenię te memy i wybiorę najlepszy. Wybiorę nie sam, jak zwykle u mnie w konkursach to bywa, nie wybieram go sam, tylko poproszę jeszcze kilka osób o zdanie. I zobaczymy, wybierzemy najlepszą osobę i pewnie jakaś giereczka do kilku osób trafi. Myślę, moi drodzy, że to by było na tyle. Chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, że strasznie, ale to strasznie się z tego wszystkiego cieszę i daje mi to jeszcze więcej sił, żeby kontynuować to, co robię i będę to robił. Także będę się starał. Odcinek dziennie, przynajmniej jeden odcinek dziennie i jeden stream dziennie. Myślę, że nie dam rady fizycznie, ale 4 streamy w tygodniu, godzina 20 da radę. Chociaż ostatni tydzień pokazał, że da się streamować codziennie, a nawet 2 razy dziennie. Moi drodzy, w ubiegłym tygodniu, nagrywam to w poniedziałek, czyli ten miniony tydzień, stream był codziennie o 20, a w sobotę i w niedzielę były nawet 2 streamy, ponieważ w sobotę pojawiły się streamy o 14 i o godzinie 20. Ale to by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo. Wszystkie niezbędne materiały znajdziecie w komentarzach i w opisie filmu. Przypnę komentarz i dam opis filmu. Jak również chciałbym was prosić, abyście w tym miejscu mi napisali, jak do mnie trafiliście i dlaczego zostaliście. Chciałbym, żebyście napisali na przykład, na jakim pierwszy materiał znaleźliście mój kanał, albo powróciliście do mój kanał, bo ja wiem, że są tu też osoby, które mnie oglądały, później miały przerwę i powróciły. Chciałbym, żebyście to napisali. Na jakiej serii mnie znaleźliście lub na jakim filmie, jeśli pamiętacie, i jak to się wszystko potoczyło, że ze mną jesteście. Dzięki bardzo. Dobrze, że jesteście.